Zawsze grając na serwerach LifeSteal S M P zastanawiałeś się pewnie, jaką można osiągnąć totalną dominację na serwerze za pomocą najlepszych przedmiotów. I szczerze, ja w sumie miałem też taką samą myśl, więc postanowiłem dzisiaj w tym odcinku, że to sprawdzę. Pod tym filmem klasycznie wylosuję wam jedną rangę M V P. Aby brać udział, trzeba zostawić suba, lajka, wbić na Discorda i napisać komentarz ze swoim nickiem. Siema, to ja KseoniD, witam was w dzisiejszym odcinku na pyk m c kropka p l i w dzisiejszym odcinku będziemy tepać się z najlepszymi itemami na serwerze, czyli legendarny miecz, kilof, secik tutaj, no wszystko po prostu jest najlepsze, co może być po prostu na lifestyle'u. Mamy dużo pereł, mamy dużo tutaj bombowych prezentów, y, mamy ki-, kilof dwójkę, taki mieczyk, akurat dziesiątki nie mam, bo nie mam od kogo po prostu pożyczyć, a żeby to wyrolować dziesiątkę, to trzeba mieć naprawdę mega giga po prostu farta. No i zobaczymy, będę po prostu się tepał, dopóki nie zginę, więc to może trwać na przykład, nie wiem, jeden tepek albo drugi. Tepnijmy do pierwszej osoby, zobaczymy duży podłoga sześć dziewięć, czy to będzie cheater, czy to nie będzie cheater, nie wiem. Zaakceptowała mnie pierwsza osoba z czatu, uwaga, czy padnę sobie, jest to jakiś w ogóle, dobra, jest to jakiś łatwy trapik akurat. Yy, tylko, halo, wcykaj mnie, dobra, dziękuję. Yy, bardzo ci dziękuję, perełeczko, robimy sobie yy, w sumie takie coś i sobie tutaj wskoczymy do tego trapa. Yy, czemu by nie, tylko czekajcie, yy, sobie tu rozwalę kobłęba, wodę. Yy, no i on sobie uciekł, więc yy, ziomek sobie tutaj uciekł, ale gdzie on tutaj uciekł, bo kurde... Chyba sobie uciekł tak, że go, ja go po prostu nie znajdę, chyba że gdzieś tutaj w cave'ach czy coś, nie wiem, czekajcie. E, może tu gdzieś się kopie czy coś? Chyba nie, chyba nie, dobra. Nie znaleźliśmy go, no niestety pierwsza osoba mi zwiała, więc trzeba tepnąć po prostu do kolejnej osoby z czatu. Dobra, zaakceptowała mi kolejna osoba z czatu, uwaga, jaki tym razem będzie trapik? O, siema! Siema stary, o kurde, cheater to jest, o kurde. No to mamy lipę ogólnie, ale nie taką aż bardzo lipę. No nie, no kurde, czemu on jest na cheatach? Ja pierdzielę, no. Dobra, czekajcie. Ej, no bo jest taka lipa, nie gadaj, że ja się wywalę od cheatera tutaj, no kurde. Czekajcie. Szybko. Dobra. Nie, proszę. Dobra, dobra, uciekłem, uciekłem, ale ja od niego totalnie robię rurę, bo on mnie może nawet tutaj na boksować, full boksować na powierzchni. Dobra, kupiłem sobie trident za sześćdziesiąt koła, no trochę mnie to niby zabolało, ale trident serio może oddać. I tepnijmy się do, do dwa, dwa T S trzy K W, tepnijmy się do tego ziomeczka. Drugi, drugi tepek prawie się wywaliłem. Może ja bym dał bombę na pasku, żeby jednak trochę więcej się potepać. Co to jest? A to jest jakiś Steve'ek, dobra. Więc leży sobie, zabiłem go. No i nie miał w sumie nic, miał tylko jakiś ten kill-off. Ja nie wiem w ogóle, co to był za trap. Myślałem już, że full box. Myślałem ogólnie, że tu full box. Dobra, zaakceptował mi kolejny ziomek z czatu, jakiś yy, Katro. I to jest jakiś łatwy trapik, dobra, no ziomeczek. Co ty tu szpącisz? Co ty tu szpącisz? No chyba ci się nie uda, bo ja wycykam. A nie! No nie gadaj, nie gadaj, ja pierdzielę.
No i lognął sobie. <laughs> Ja pierdzielę, zmarnowałem na niego dwie perły, bo nie trafiłem, dobra. Ja tak nie potrafię, tak nie potrafię, kurde. Nie no, musi wrócić mój prime, musi wrócić mój prime, kurde, w tego Minecrafta. Dobra, zaakceptował mnie następny gracz z czatu, uwaga. Jaki to będzie tym razem y, trapik? Jest to diaksik, który sobie lognął, więc y, not Sigma, not Sigma, tepamy się dalej. O dobra, ktoś mnie zaakceptował, znowu jakiś Wojtuś, dobra. Od razu w sumie, bez cięcia się tepamy. I jest to full boxik? Przecież ten ziomek ma rangę, ej. A nie, to nie jest full boxik chyba. Czekajcie, on ma... Leg... No kurde, co jest? Kurde, kolejna, kolejna osoba mi logła, to był człowieku taki freaks. To był taki free ziomeczek, przecież on sobie lognął człowieku. Ja pierdzielę, taki free ziomeczek to był, jaka szkoda, jaka szkoda. Dobra, zaakceptował mnie kolejny gracz z czatu, jakiś twój stary fighter, więc będzie mocno. Proszę nie cheater, proszę nie cheater, oh no, oh no, la policja, la policja. Dobra, cykamy i będę sobie tu za chwilę... Yy, muszę go zabić ogólnie, bo on jest na cheatach, więc siema stary, było nie cheatować, było nie cheatować, to może bym cię zostawił, no ale w takim, de, w tak deseń niestety nie masz full boxa, więc sobie giniesz, mordo, było mnie nie bić tutaj przez ścianę, on w ogóle ma killaurę, on mnie nie bije, on ma w ogóle essę totalną, no i zabiłem go, no i widzicie widzowie, nie cheatujcie, nie cheatujcie na pyku, bo później się dzieją takie sytuacje, żeby sobie giniecie albo dostaniecie bana, więc tak wam tylko radzę, nie cheatujcie, bo no widzicie jak skończycie, tak skończył twój stary fighter, którym, który był takim fighterem, że sobie padł. Dobra, zaakceptowała mi kolejna osoba z czatu, jaki tym razem to będzie trapik, jestem bardzo ciekawy. Yy, a, jest to Steve'ek, a w ogóle u niego byłem, no dobra, u niego byłem. Ej, on tu ma w ogóle łopatę, czy to jest jakiś... A, beczka, widzowie, ziomek się chyba bawi w jakieś gildię człowieku tutaj, jeśli, no chyba ziomeczek sobie tu zrobił, nie wiem, beczkę, fosę, nie pamiętam jak to się już nazywa, a beczkę, dobra. Ziomek, ziomek sobie tu ogólnie wykopał beczkę, no mega sigma, mega sigma. I czy to jest do bedrocka? To jest do bedrocka w ogóle i tu są dripstony, ej! Ej, mega szczerze pomysł, szczerze przypominają mi się stare czasy, <laughs> jak się zrzucało ziomków do beczki i tutaj ludzie ginęli. Dobra, zaakceptowała mnie kolejna osoba z czatu, uwaga, tym razem czy się wywalę, czy nie, ja dam bomby na pasek. Dobra, to jest jakieś gówno. Ej, dosłownie to jest jakieś gówno. Tam jest w ogóle ziomek na dole, ja nie wiem co to jest za trap, to jest first? A, to jest jakieś takie... Takie gówno, o kurde, dobra, jednak nie gówno. O kurde, jednak nie gówno, czekajcie, jednak nie gówno. Albo gówno? Ej, wywalam się. Dobra, bomba, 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 leci bomba. Leci, kurde, bomba, leci bomba. Yy, bomba na banie, kończymy balet. Stary, chodź tu, nie, teraz cię muszę zabić. Ej, to jest kolejny trap, bo mi chyba mignęło coś. Czy nie? Dobra, nie, nieważne, po prostu jestem jakiś głupi. Dobra, no musimy go zabić, musimy go ogólnie zabić sobie, ziomeczka. Yy, dobra, zrobimy tak. Podkopmy se go. O kurde, full box, no nie gadaj. Full boxik? Bo on mi postawił tak łeb jakoś dziwnie. Ten ziomek ogólnie.
A, full box, no ja pierdzielę, nie, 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 niedobrze, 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 niedobrze. Niedobrze, źle, niedobrze, stary, zostawcie mnie, zostawcie mnie. Kaczka, kaczka i jakiś y, tam ziomeczek kukulek mają niestety banicję, niestety mają banicję chłopaki. Więc ja sobie tutaj szybko wycykam i idę od nich. No i, no i niestety ziomeczki sobie dostaną po prostu po filmie, jak wrzucę e, banicję, więc sobie nie poczytujecie, chłopaki. Dobra, zaakceptowała mnie następna osoba z czatu, to jest w ogóle z klanu Kalixa, więc zobaczymy. Yy, aha, z klanu Kalixa ma Elkę w ogóle, więc ja sobie lecę. Yy, cyk. I nie wiem, czy będę cykał perłę. Water może? Dobra, zrobiłem watera. Yy, lecimy sobie tu szybko, bo on ma niestety elytrę i ja chcę sobie od, nie- od tego ziomka paść, więc lecimy spawna. Yy, postawię sobie tu blok, dobra, no i lecimy spawna. Niestety ziomeczek miał po prostu elytrę, więc yy, by była lipa. Znaczy lipa, no mam ten trident, więc raczej nie, ale sam fakt, że ziomeczek ma elytrę, ale się trochę mnie przestraszył. Dobra, zaakceptowała mnie kolejna osoba z czatu, jakiś podatek, zobaczymy, czy on mnie może zabije, czy nie. Jest to łatwy trap, ziomeczek sobie lognął, jest tutaj w ogóle, jaki to miał być, jaki to był trap w ogóle, chyba jakiś po prostu, chyba w ogóle właśnie tu trapa nie było, to jest w ogóle jakaś farma i pewnie jak to się podkopuje, to jest spliff, no tak, tak myślałem właśnie. Dobra, zaakceptował mi jakiś traku, zobaczymy, może tutaj się wywalę. Yy, o kurde, Steve'eczek, ale sobie chyba raczej on ucieknie. Jest w ogóle ich dwóch. Yy, cyk, dobra, nie ma ucieczki, ten jeden też hitnięty. Yy, nie stary, nie, nie wykopiesz się tu, spokojnie. Dobra, zabity jeden. Yy, ten drugi jest tutaj. Yy, chodź tu stary, ale chill, chill. Nie, pa nie panikuj tymi blokami, stary, naprawdę. On w ogóle nie ma spodni. Yy, więc zabiłem go na F pięć, zabiłem go na F pięć. Yy, stary, chodź tu. Mm, ej, ej, chodź tu, stary, Jezu, nie mogę go trafić na tym F pięć. Dobra, zabiłem go. <laughs> No i co, tepamy się, tylko zbiorę sobie w sumie refy, bo on chyba, a nie, to jest złoto chyba, co nie? To jest złoto, tak, to jest złoto i diamenty. Dobra, zaakceptował mnie kolejny gracz z czatu, jakaś Amelcia, uwaga, tym razem, co to będzie? Y, full boxik, full boxik, oj, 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 oj. Oj, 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 no chyba sobie chłopaki padam, chyba sobie chłopaki padam. Yy, no dobra, nie, no chłopaki, po prostu użyję perły i was zabiję. O, do... Ej, dobra, bo to jest takie coś, to nieważne. To ja bym sobie jednak uciekał. O kurde, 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 dobra, czekajcie, no postaw mi. No kurde, co to jest? To jest boksik? Nie, dobra, to jest w takich tych, dobra, to nieważne. To jednak nie jest tak źle, ale i tak sobie od nich ucieknę, bo to nie ma sensu. Top jeden Portugalia i Amelcia lecą na bana, a ja po prostu tepam się do tym razem kolejnej znowu osoby. Ej, w ogóle jestem w szoku, szczerze, że tak dobrze mi idzie. Jeśli chodzi chyba o obecny stan gry, to chyba jest mój prime, jeśli chodzi o wychodzenie z trapów, naprawdę. Dobra, zaakceptował mnie kolejny gracz z czatu, jakaś eventowa, więc taki spocony w miarę nick. Jaki to będzie trapik? E, dobra, to jest coś w ogóle łatwego. Co to jest za łatwy trap? Lol, jakby ja pierdzielę. I ja tu byłem przygotowany na jakąś bombę, ten teges, a to jest jakieś dosłownie gówno, chyba że to jest jakiś e, baiter. I tak mi się wydaje, że to jest baiter. No, to jest bejte-, baiterek. No ale zobaczymy, jakie mają tutaj trapy. E, może w sumie użyję tridentu.
Cyk. I hop do tego ziomeczka. Ziomek, nie uciekaj. A, bo ja nie mam voice'a, bo jestem na incognito, kurde. I oni serio sobie logną? Stary, serio sobie logniecie? Kurde. A, tu jest splifek, dobra. To jest spliff i to widać w ogóle. I to bardzo widać w ogóle, że tutaj jest po prostu spliff. Yy, kurde, no gdzie macie tego trapa? Gdzie macie tego trapa? Ale w sumie... Yy, no czekajcie, czekajcie, bo to jest ten trap, kurde. Tu jest ten trap, bo to widać, kurde. Yy, I ja chciałbym sobie znaleźć, gdzie jest ten trap, żeby było po prostu lepiej. No ale chyba nie będę potrzebował, bo po prostu sobie yy, dropnę tego ziomka. Yy, czekajcie, dropnę go. Dobra, tu jest trap, tu jest trap. No nie wiem, ej, gdzieś tu jest trap, jak nic tu jest trap, bo oni się biją na tym polu. A patrzcie, że odejdę, to oni się po prostu cofną. No widzicie, widzicie. O nie, biją mnie, ej! Ej, ziomeczki, chill, chill, jakby... Kurde, ej, jak, jacy agresywni. Ale widać, że to są bejterzy, bo to jest jakaś non-premka. Z nickiem właśnie eventowa. No ale ja bym się z nimi pobił, zobaczymy, może któryś tutaj dropnie koksa na przykład by polizał. Yy, myślę, że prawie, w sumie, że blisko było. Yy, cyk. No kurde, poliżcie, chłopaki, oddajcie, naprawdę, nie ma sensu jeść tych refili. Ale no serio, chciałbym zobaczyć, gdzie jest ten trap, bym się po prostu czuł bezpieczniej, bo tak to ja wiem po prostu, że gdzieś tu jest trap, no ale nie mogę go niestety zlokalizować. Co, oni sobie uciekli już? I co, już jest koniec walki, czy co? Ty, to nie wiem, czy to były, no ale musieli to być bejterzy, kurde. Water, cyk. No nie, no chyba mi uciekli, chyba mi uciekli. Tu, ty, no musiał tam być trap, ale po prostu im się nie udało mnie strapować, bo wiedzieli, że wyciągnąłem już łopatę, że wiem, że to jest trap. No niestety, ziomeczki sobie uciekli, ale byli to w ogóle wystakowani, bo ziomek jadł koksa normalnie. Dobra, więc to tyle w tym filmie. Jak widzicie, tepałem się do graczy z czatu z y, najlepszym po prostu setem, najlepszym setem, najlepszym mieczem, znaczy może nie najlepszym mieczem, bo miałem, nie miałem naostrzenia dziesiątki, ale z najlepszym kilofem, z perłami, bombami, potkami, dosłownie z wszystkim po prostu, co się przyda tutaj do wychodzenia z trapów po prostu miałem. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie suba, łapkę w górę, bierzcie udział na losowanie na rangę M B, wystarczy, że zostawicie suba, lajka, wbijecie na Discorda, komentarz ze swoim nickiem i to tyle. Siema!